Pośród pytań, które drążą czas ostatnich lat nerwowych, jedno jak zła osa krąży, dręczy skołatane głowy. Co zrobimy z naszą wolnością? Jaki kształt jej nadamy od jutra? Czy rozkwitnie barwną radością, czy przywiędnie chora i smutna, w marnocie szczęśnie i bałaganie, łajdacką ręką spychana w błoto, bezradna chuda w paletku z darów, poszturchiwana wszędzie sierota. Co zrobimy z naszą wolnością? Narazimy na wstyd, na zgubę, ośmieszymy przed publicznością i oddamy niedźwiedziom przysługę. To jedyny nasz dobytek w biedzie żalu i goryczy. Po tych latach chorowitych jakaś szansa na przeżycie. Co zrobimy z naszą wolnością? Jaki los się jej przydarzy? Czy nie wpadnie jak śliwka w kompot w łapy głupców i geszefciarzy? Wykorzystana przez byle kogo dla brudnych celów i niskich lotów, nasza nadzieja natchnienia obłok bezcennych nocy, bezcenny motyw. Co zrobimy z naszą wolnością, amuletem, skarbem, klejnotem, w jakim sejfie ją ukryjemy, by zostało trochę na potem? Co zrobimy z naszą wolnością, by jej nie napytać biedy? Co zrobimy z naszą wolnością i kiedy?
Na poważne pytania z poważnego kabaretu pierwsze do odpowiedzi wyrywają się klasy nadal uciemiężone, 8 podstawowych i 4 licealne.
Sobie nowa treść, co się wlazła dzisiaj rano pada.
Żądają uwolnienia od przymusu szkolnego zawsze 21 marca, bo chcą swoją młodość ofiarować wiośnie.
Chodzi sobie chodnikami, musi stąpać zębami, żeby stawiać się pomniki. Jeśli chcesz, to sobie żyj, ja się wtulę w napisy na murach i będę patrzeć, jak rdzewieją mi paznokcie. Ustawiamy się w pary i idziemy na wagary, obudzimy sobie wiosnę, odwiedzając wszystkie bary, a gdy będzie już nam miło, żeby jeszcze milej było, położymy się na trawie. Będziemy wierzyć w czary.
Dzisiaj mamy taki bardzo ładny dzień, bo dzisiaj zaczyna być wiosna i może jest jeszcze trochę zimno, prawda, ale już słonko świeci, zaczyna być pogodnie i dlatego myślę, że należy być radosnym i należy wszystkim przekazać jakiś znak miłości, coś w tym stylu, prawda, no bo jak wiosna nadchodzi, to nie należy się jakoś zamykać w sobie i bić się z sobą czy z kimś, tylko być otwartym i przyjacielskim.
Rodzi się tradycja, która może być barometrem dojrzewania do wolności. Kto wie, czy nie ważniejsza dla dorosłych niż dla dzieci.
Każdy chciałby mieć dookoła siebie ładne rzeczy, ale nie każdego na to stać. I to, że do tej pory dotrwały piękne rzeczy z dawnych czasów, to znaczy, że były bardzo szanowane, bardzo cenione. Często jest tak, że jeden przedmiot trwał całymi latami w jednej rodzinie. Ten kieliszek dostał jakiś młody człowiek, który właśnie skończył 18 lat. Ma własny kieliszek, może już pić. Wszystkie rzeczy użytkowe miały właściwie piętno dekoracji. Nawet te pieczęcie, które tu widzimy, urzędowe, herbowe, były bardzo bogato grawerowane. Każda oprócz swoich funkcji użytkowych miała jeszcze całą otoczkę dekoracyjną. Często przychodzą starsze panie, starsze małżeństwa, przynoszą rzeczy, z którymi nie chcieliby się rozstawać. No, wyciągają spod serca jakieś swoje rzeczy, z którymi się zżyli długie, długie lata. No niestety muszą mieć pieniądze na życie. Te zegarki właściwe kieszonkowe, ale trudno mówić o nich jako kieszonkowych, bo zbyt duże, żeby je dźwigać, były przyznawane jako nagrody w wyścigach hipicznych. No i są to zegarki kolekcjonerskie, bo na każdym jest inny obrazek, można zbierać.
Jest teraz taki okres, że nie wszyscy mają zapotrzebowanie na prawdziwe piękno. Ludzie, którzy mają sporo pieniędzy, na razie nie czują potrzeby otaczania się antykami. Myślę, że mają inne potrzeby. To jest samochód, który widać, willa, taki przepych na razie błyskotliwy. Przedmioty mają dużo dłuższy żywot niż my i bardzo często zdarza się tak, że ktoś kiedyś musiał sprzedać ukochany przedmiot. Być może jego córka, syn będzie miał go z powrotem dziwnym zrządzeniem losu. Bo te rzeczy krążą, jednak są nam wciąż potrzebne.
Czy są jeszcze jakieś dobra, po które naród jest gotów po dawnemu kotłować się w kolejce? Odpowiedź brzmi tak. Dla silnych mężczyzn nowe akcje giełdowe, dla kobiet nowa twarz.
Proszę traktować tę sprawę miło, wesoło, to jest przyjemność i zabawa, to nie może być horror dla nas. To już jest horror. No i co? Może szczupletu na wszystko. Proszę zatrzymać się, zamykamy drzwi. I think it's clear for me. Okay. Dziękuję bardzo. Wychodzimy tamtymi drzwiami. This was clear for me, so. Proszę być spokojnym, cieszymy się, że tyle z Państwa do nas zechciało przyjść. Wszyscy z Państwa zostaną dzisiaj przyjęci.
Blisko 2000 dziewcząt, a więc dziesięciokrotnie więcej niż spodziewali się gospodarze, zjawiło się na eliminacjach Metamorfoz, organizowanych przez firmy, w których obowiązuje dewiza, iż nie ma brzydkich kobiet, są tylko niewykreowane.
To wcale nie było tak, że chciałam się pokazać, czy wydawało mi się, że mam wygląd modelki i powinnam to eksponować. I się okazało, że coś we mnie zobaczy. Jak zobaczyłam 1400 dziewczyn dookoła, to nie sądziłam, że mam nikłe szanse. Więc to jest taka zagadka i ja się bawię świetnie w tą grę.
Jestem mężem <laughs> mojej żony, która pozuje w tej chwili do zdjęć. I myślę, że dla niej to jest na pewno bardzo duże przeżycie. Ja po prostu wierzę w moją żonę, że ona jest najlepsza, dla mnie będzie zawsze najlepsza.
Według mnie wszystkie kobiety są piękne, każdy na swój sposób i naprawdę nie można określać kanonów urody tym, że na przykład powinny mieć takie wymiary albo taką długość włosów, czy taki kolor. I każde jakieś przeciwstawianie się naturze jest nienaturalne, ale można czasami niektóre rzeczy poprawić i wtedy może z kopciuszka wyjść taka księżniczka właśnie.
Dla mnie uroda jest to wielki problem i wydaje mi się, że dla większości kobiet można, <laughs> ja bym zaryzykowała moje zdanie, że spędza sen z powiek i każda kobieta stara się zrobić wszystko, żeby jakoś wyeksponować przede wszystkim te najlepsze swoje cechy.
Uroda jest po prostu dodatkiem, który nas potrafi wylansować.
Nie jedna, a trzy zwyciężczynie pojadą do Nowego Jorku na sesje zdjęciowe, a potem, kto wie, może na okładki zajmowane dzisiaj przez niejaką Claudię Schiffer.